Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym już odcinku Świata Orkiestr. Dzisiaj startujemy z nowym formatem. Chcemy, aby było na tym kanale troszkę urozmaicone, żeby nam się nie nudziło montować cały czas filmików z serii Rentgen Orkiestr. Ale pamiętajcie, że cały czas zapraszam Was do tej serii właśnie Rentgen Orkiestr. Możecie się zgłaszać. Nasz adres mailowy wyświetla się Wam właśnie tutaj na ekranie. Piszcie do nas, zgłaszajcie swoje orkiestry i wkrótce i Wy pokażecie się w naszej serii. Dzisiejsza nowa seria to oglądanie filmików orkiestr z ubiegłego tygodnia. Po prostu będę wpisywał w wyszukiwarkę, tak jak teraz możecie zobaczyć, orkiestra dęta i w filtrach ustawię datę przesłania ten tydzień. I tym oto sposobem będziemy sobie sprawdzać, jaka orkiestra dodała jaki filmik, co za piosenkę, jaki teledysk. Będziemy odkrywać może nowe talenty wśród orkiestr dętych. Dlatego zapraszam już teraz do oglądania. Zostaw łapkę w górę, subskrypcję i startujemy. Dobra kochani, startujemy. Pierwsza orkiestra z naszej listy, Orkiestra Dęta OSP Słupca i utwór Welcome to the Jungle. Puszczamy i już zobaczymy, co tutaj przygotowali. No muszę powiedzieć, że wstęp jest dosyć ciekawy. Spora orkiestra, co na pewno wpływa na brzmienie. No słuchamy dalej. Widać też, że nie nagrane jest to zwykłym telefonem, a dosyć profesjonalnie. Lecimy dalej. Mają dwie tuby, także im zazdroszczę. U nas niestety nie ma żadnej. Ja no muszę przyznać, że przy forte robi wrażenie. Momentami pojawiają się ciarki na rękach, także Orkiestra Dęta OSP Słupca, pozdro dla Was, fajna robota. Widać, że filmik covidowy, oczywiście maseczki są.
Słuchajcie, na pewno na plus jest to, że orkiestra jest cała jednakowo ubrana, to dużo poprawia. Zwłaszcza gdy ogląda się filmik, nie widzi się tej orkiestry na żywo i tak naprawdę nasze doznania są tylko wzrokowe i słuchowe. No to robi to spore wrażenie. Także pamiętajcie, orkiestry, pilnujcie, żebyście byli jednakowo poubierani, żeby nie było braków w strojach, co nie ukrywam jest dosyć trudnym i może bym powiedział bardziej jest kosztowne niż trudne w utrzymaniu. No, muszę przyznać, że ciekawe. I szczerze powiedziawszy, nie znam orkiestry. Może wy też nie znaliście, dlatego zapraszam do nich na jakieś media społecznościowe, na pewno coś tam mają. Dajcie im tutaj łapkę w górę pod tym filmikiem. Wstęp dofinansowany przez Gminę Miejską Słupca. Realizacja zadania publicznego, kultura, sztuka, ochrona dóbr kultury i dziedzictwa narodowego. No fajnie, że można się starać o różne pieniądze na rozwój swojej działalności. Dobra. Jesteśmy po orkiestrze dętej ze Słupca. Lecimy do kolejnej. Teraz druga orkiestra z naszej listy. Pamiętajcie, zawsze będziemy wybierać trzy pierwsze orkiestry. Teraz Orkiestra Dęta. Orkiestra Dęta, DFK Pokrzywnica i Bialska Orkiestra Dęta. Słuchamy. No tutaj już mamy typowe brzmienie dla orkiestry. Jest to jakiś marsz i klip widzę też tutaj w klimacie takim regionalnym. Zobaczymy, co będzie dalej. O, przepraszam, przepraszam was, ale oglądaliśmy w słabej jakości. Zmieniłem na 4K, już próbujemy dalej. Jako coś tutaj nam internet nie domaga.
Dajcie nam znać w komentarzu, czy umiecie tak chodzić przez taką kładkę i jednocześnie grać. I znowu cała orkiestra jednakowo ubrana. No naprawdę to dopełnia... To jest taka wisienka na torcie przy dobrej muzyce. Muszę też przyznać, że jest dobry miks tutaj zrobiony. No i nie ukrywam, że trochę jest kłopotliwo słuchać tych różnych orkiestr i odróżniać te takie nagrane zwykłym telefonem od orkiestr, które no, zainwestowały troszkę funduszy w to, żeby to zrobić od początku do końca tak, żeby to było dobrze. No ale cóż, lecimy dalej. Póki co jest bardzo fajnie. Trzeba przyznać, że jest tutaj naprawdę fajnie, dynamicznie zrobione. Żaden instrument się nie przebija. Kto ma grać melodię, to gra melodię. Kto gra jakiś akompaniament, to gra akompaniament w tle. Lecimy dalej. No, trąbeczki tam jadą po górze.
Trochę zaskakujące jak dla mnie zwolnienie na końcu marszu. Nie spotkałem się z czymś takim, no ale ciekawy zabieg. Jest inaczej niż zawsze. Dobra, i lecimy z trzecią orkiestrą dzisiaj. Film dodany 2 dni temu. Warszawsko-Lubelska Orkiestra Dęta Foxtrot Ameryka w ich wykonaniu. Festiwal z wiosny 2019, więc nie zdziwcie się, że jest inaczej niż na poprzednich. Aż miło zobaczyć po ponad roku siedzenia w domu ludzi bawiących się na sali bez maseczek przy dźwiękach orkiestry. No jest to utrzymane w takiej, powiedzmy, starszej stylistyce orkiestr dętych. No pamiętam takie numery, jak gdzieś zaczynałem grać w orkiestrach parę ładnych lat temu. No to właśnie dużo było numerów tego typu. Budowa zwrotkowa. Oczywiście <laughs> kolejna zwrotka, możemy sobie przypomnieć, jak to było w szkołach muzycznych, na kanonach, na historii muzyki. I tutaj pozgadywać, jak jest zbudowany dany utwór.
Dobra, przewiniemy kawałeczek dalej, bo tutaj widzę cały czas zwrotka, refren, zwrotka, refren. Zobaczymy, co się dzieje pod koniec. Dobra, no i mamy tyle na dzisiaj. Trzy orkiestry: Warszawsko-Lubelska Orkiestra Dęta, Foxtrot Ameryka. Foxtrot Ameryka to oczywiście tytuł piosenki, którą zagrali na końcu. Dziękuję wam za to, że byliście z nami. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu tego kanału, dajcie nam łapkę w górę, kliknijcie w dzwoneczek. I oczywiście pamiętajcie, aby zgłaszać się do serii Rentgen Orkiestr, w której to opowiadamy wam o orkiestrach dętych, które tworzą muzykę w naszym pięknym kraju. Dzięki, że byliście z nami, cześć i do zobaczenia już w kolejnym tygodniu.